Dzień dobry. Jest 10 po 8 i jak widać, zebranie się do kupy trochę mi zajęło. Do kupy oczywiście w cudzysłowie, bo wyglądam jak wyglądam. Ale tak, oczywiście potrzebuję dwóch warstw, bo na dworze jest zimno i jeszcze pada, więc na leginsy zaraz wreszcie ubiorę dżinsy. Tak jak mówię, pada, a jeszcze wczoraj według pogody padać nie miało, więc tego troszeczkę nie przewidziałam. Natomiast zmieniłam plan dnia i tak zaczynamy go od zakupów, potem przyjdę, zrobię pilates, umyję głowę, pomaluję się, nagram podcast, zrobię porządek, może w międzyczasie zrobię pranie i będziemy szli na zajęcia. Ale to Wam wszystko pokażę, będę Wam w trakcie opowiadać, bo generalnie ja dzisiaj w piątek, bo tak jest piątek, w teorii zajęć nie mam, zwykle mam pracę, dzisiaj natomiast nie mam pracy, a jak się okazuje, mam jedno dodatkowe zajęcie, więc akurat idealnie się złożyło, że tej pracy nie mam, a potem jest jakby takie wydarzenie Hamlety, ale Hamlety przez CH na moim kierunku, bo po prostu to jest festiwal najgorszej reklamy i na to będziemy sobie szli. W ogóle dzisiejsze zakupy to serio będzie niezła misja, bo idziemy i do Lidla, i do Biedronki. Praktycznie nigdy nie robię dużych zakupów, ale dzisiaj takie będą, więc potrzebuję dwóch toreb, włożę jedną w drugą. No to co, idziemy. Właśnie ogarnęłam, że zapomniałam i rękawiczek, i szalika. Dobrze, chociaż mam czapkę i parasolkę.
Umieść artykuł na wadze. Umieść
Towaru. Zeskanuj kod.
Jezu, czy wy to widzicie? Muszę dać spodnie do prania. Jestem dosłownie cała przemoczona, bo jak już wracałam, to nie miałam ręki, żeby trzymać parasol, więc póki co odpuszczam pilates i idę się najpierw umyć.
Właśnie nagrałam na TikToka haul zakupowy z Biedronki i Lidla, więc jeżeli Was to interesuje, to tam Was odsyłam. W ogóle zanim je schowam, to zrobię Wam szybki test wege kabanosów, tylko nie wiem, który otworzyć. Wyglądają chyba bezpieczniej. Jeju, pachną dosłownie jak gołąbki. Nie mam pojęcia, co w nich jest, ale smakują też dosłownie jak gołąbki. Ej, dziwne, bo to jest na bazie białka sojowego, a ja nienawidzę smaku białka sojowego. Jak wiecie, są różne takie kotlety i inne mięsopodobne rzeczy z białka sojowego, to ja mam po prostu odruch wymiotny dosłownie. A to mi smakuje. Oczywiście rozpakowując zakupy zjadłam milion rzeczy, więc już nie jestem zbytnio głodna, więc tak wygląda moje śniadanie. W moich dzisiejszych planach mam m.in. dekorowanie wreszcie mieszkanka na święta, bo tak, od miesiąca jest u mnie Halloween i zdecydowanie najwyższy czas to zmienić, ale zanim to wypadałoby po prostu posprzątać. Dobra, w planach jest jeszcze porządek w szafie, ale to zostawię albo na jutro, albo na wieczór, a póki co idę ogarnąć szopę na głowie, zrobić makijaż i nagrać podcast. Pomalowałam się, ogarnęłam włosy i udało mi się nagrać podcast, więc teraz zrobię sobie szybko jakiegoś snaka. No i będziemy wychodzić. Jak się okazuje, ten vlog jednak będzie musiał trwać co najmniej 2 dni, bo przecież chciałam udekorować mieszkanie. I chyba Wam o tym końcowo jeszcze w ogóle nie wspominałam. Natomiast jak wrócę z dodatkowych zajęć i z festiwalu najgorszej reklamy, to czeka mnie jeszcze jedna bardzo fajna rzecz, mianowicie zakupy. Bo po pierwsze mam bon na 150 zł przy zakupie za 300 zł do Home and You, więc może jeszcze jakieś fajne świąteczne dekoracje albo inne duperele sobie kupię. A do tego dosłownie dzisiaj jest Black Friday, więc chciałabym jeszcze sprawdzić, czy w Sinsayu nie ma jakichś fajnych dekoracji świątecznych, bo u nich ostatnio widziałam bardzo dużo fajnych rzeczy, więc może dosłownie za grosze uda mi się kupić jakąś miskę, czy jakiś kubeczek, czy coś takiego. No i też chciałabym sobie zamówić jakąś bluzkę, albo dwie, albo trzy najlepiej, a najlepiej w ogóle jakąś bluzkę z długim rękawem, jakiś fajny sweter i jakiś cardigan. A te bluzki to w sumie może nawet dwie, bo dosłownie ostatnio zauważyłam, że chodzę w 10 bluzkach i swetrach na krzyż i w 2 parach spodni na krzyż i trochę to już się zaczyna robić idiotyczne, bo potem, wiecie, nagrywam TikToki albo widzę siebie w podcastach i mam cały czas wrażenie, że noszę to samo. No, a też przy okazji chciałabym dzisiaj faktycznie zrobić taki mocny porządek w szafie. Nie to, żebym miała dużo rzeczy, bo ja generalnie uważam, że mam dość taką rozsądną ilość ubrań, natomiast i tak wiem, że mam ubrania, których już nigdy nie założę, które trzymam, bo może faktycznie dobrze jest mieć jakieś ubrania, które mogą się na przykład pobrudzić, albo trzymam, bo a może kiedyś się przydadzą, ale myślę o nich od kilku dni i tak sobie myślę, że naprawdę nie przydadzą się. I też widziałam nowy filmik Emmy, w którym ona pokazuje swoją kapsułową szafę, z czym też bym się mogła trochę kłócić, bo ja uważam, że ona nadal ma masę ciuchów i ma zdecydowanie więcej ciuchów niż ja mam teraz przed tym clean outem. Natomiast ludzie bardzo różnie na to reagują, ale dobra, bo to jest w ogóle inny temat do dyskusji, więc może to się nada na jakiś podcast, a nie tutaj na takie przemyślenia, ale też mnie to trochę zmotywowało, żeby faktycznie ten clean out zrobić, wystawić jeszcze te kilka rzeczy na Vinted, jak pójdą, to pójdą, jak nie, to nie. A sama też dzisiaj może zerknę na Vinted, może jakiś fajny sweterek uda mi się dorwać. Jeju, nie wierzę, właśnie zobaczyłam, że już jest 14, czyli dosłownie za 15 minut muszę wychodzić. Jakim cudem? W sensie ja wiedziałam, że ja się rozgadałam w tym dzisiejszym podcaście, ale że aż tak?
Więc dobrze, żeby tutaj była jedna osoba, która będzie
No, slay.
Raczej.
Jak widzieliście, właśnie zrobiłam fasolowe brownie, które mega Wam polecam i jak już się zrobi w ogóle, to pewnie przetestuję dzisiaj wersję z dżemem, w sensie przekroję te brownie i trochę takie posmaruję, jak wiecie, się piernika powidłami na przykład śliwkowymi smaruję. Zobaczymy, czy to będzie dobre, czy nie. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. I właśnie sobie uświadomiłam, że zapomniałam tam dodać cukru slash syropu klonowego slash słodzika, więc well, już jest za późno, żeby to teraz wyciągnąć i wymieszać, ale miejmy nadzieję, że ten banan, którego dodałam, coś da. W ogóle ostatnio mam fazę na te fasolowe brownie. Ja w ogóle mam czasem takie hiperfiksacje na punkcie jednej konkretnej rzeczy, do jedzenia zwłaszcza. I tak, wczoraj kupiłam fasolę, kupiłam banany, więc będę na pewno robić częściej i może w różnych innych konfiguracjach. Nie wiem, zobaczymy, będę testować, co jeszcze można fajnego z fasoli i banana zrobić. Może nawet niekoniecznie brownie, zobaczymy. I w ogóle tak jak z jedzenia słodkiego i w ogóle rezygnować nie zamierzam, to, że jem właśnie teraz fasolowe brownie, generalnie szukam jakichś takich zdrowszych alternatyw, wynika z tego, że po prostu chciałabym jeść słodkie, ale bez jakby dużych ilości cukru, bo faktycznie widzę to, jak na mnie to oddziałuje i zwłaszcza teraz w tym czasie intensywnym i czasie, w którym powinnam się skupić na pisaniu licencjatu, to jak mam to takie, wiecie, glucose spikes i nagle jedyne, o czym myślę, to żebym zjadła coś jeszcze słodkiego, jeszcze, jeszcze i tak dalej, bo to się wiadomo nakręca, wszyscy wiemy chyba, jak to działa. To właśnie szukam rzeczy, które, jakichś takich, wiecie, słodyczy i tak dalej, które sprawiają mi przyjemność, a jednocześnie nie spowodują, że potem nie będę mogła się na niczym skupić, albo potem będę miała jakiś taki spadek energii, będę śpiąca. I w ogóle, jeżeli macie jakieś takie przepisy na tego typu rzeczy, to możecie mi zostawić w komentarzach, bo ja w ogóle mam taki problem, że nie jestem fanką słodzików. Ja na przykład czuję, że to ma taki zimny posmak, pomijając też to, że to chyba też nie jest najlepsze dla naszych jelit, żołądka i w ogóle organów, no to po prostu też mi to nie smakuje. Nie wiem, jaka miała być tego wszystkiego konkluzja, ale właśnie sobie uświadomiłam, że pewnie strasznie Wam szumi ten piekarnik w tle, więc może przenieśmy się do salonu. Planowałam teraz zjeść śniadanie, ale nie jestem jeszcze głodna, więc chyba po prostu zrobię sobie pilates, bo wczoraj nie zrobiłam. A jeszcze co do planowania, to mam dzisiaj dzień, w którym staram się za dużo nie planować, bo nie mam dzisiaj ani pracy, ani spotkań z znajomymi, ani uczelni i to jest coś, co się bardzo rzadko zdarza. Dlatego ten dzisiejszy dzień chcę wykorzystać na robienie, wiecie, takich rzeczy, Na które nigdy nie mam czasu. Na zasadzie na przykład właśnie udekorowanie mieszkania, jakieś mini porządki, może przejdę się do galerii. Nie wiem, czy chcę się pakować w tłumy ludzi, ale nie wiem, może akurat będę miała na to ochotę, przynajmniej w formie spaceru się tam przejdę i najwyżej szybko wrócę. No i tak właśnie chciałabym, żeby mi ten dzień przyjemnie minął i wreszcie udekorujemy to mieszkanie, bo naprawdę jest mi mega głupio, że dzisiaj jest 30 listopada, ja wczoraj zdjęłam dekoracje halloweenowe i nadal nie mam jeszcze świątecznych. Ale dobra, mniej gadania, więcej robienia, bo was pewnie zanudzam.
Express Pilates workout, perfect for those days when you're
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym razie powinnam zacząć myśleć, to dajmy samemu sobie górę, basen. Jak widzieliście, udekorowałam mieszkanie tym, co miałam, natomiast zdecydowanie jeszcze przydałyby się jakieś ozdoby na stół, bo stół jest pusty i na pewno jeszcze będę wycinać śnieżynki, wydaje mi się, albo z niebieskiego, albo z jakiegoś srebrnego papieru na tą białą ścianę, która wcześniej była ścianą halloweenową. Ja się ubieram i wybieramy się na szybkiego tripa do galerii. Mam nadzieję, że uda mi się wrócić z jakimiś dekoracjami świątecznymi i dwoma rzeczami do prezentów. Jeju, chyba powinnam umyć lustro. Byłam tam, uwaga, uwaga, równo pół godziny i już mam dość.
Jezu, ale to jest dobre połączenie.
It's way too big for you, don't you?
Szafa w większości jest ogarnięta. A to są wszystkie rzeczy, które od jakiegoś czasu już odkładałam z miejsca na miejsce, mówiąc sobie, że tak, na pewno je kiedyś jeszcze założę, ale już dojrzałam do tej <laughs> decyzji, że czas je albo wyrzucić, albo wystawić na Vinted, bo po prostu zalegają mi w szafie i to jest bez sensu, więc jutro się tym zajmę. A w międzyczasie oglądałam Scooby-Doo, jeszcze troszeczkę mi zostało, więc zaraz przeniesiemy się do salonu. Właśnie kończyłam jeden prezent, którego Wam pokazać nie mogę, ale też zrobiłam takie kartki, które też Wam może nie powinnam pokazywać, ale no cóż, nie mówię dla kogo są. W każdym razie tak. I z tyłu są życzenia i coś jeszcze specjalnego. A dobra, pokażę Wam, bo w sumie to jest według mnie bardzo fajny pomysł na prezent i na taki fajny dodatek chociażby do kartek. Z tyłu nad życzeniami dałam kod do Spotify'a do mojej świątecznej zimowej playlisty i wydaje mi się, że to jest taki bardzo fajny dodatek do kartki, że tutaj wiecie, życzę wesołych świąt i w ogóle. I tutaj jest muzyczka, którą można sobie w te święta posłuchać. Miałam mieć dzisiaj dzień nic nie robienia, ale końcowo zrobiłam dość dużo rzeczy, więc po prostu teraz sobie zrobiłam herbatkę, jakiegoś snaka szybkiego i biorę książkę i po prostu będę siedziała i czytała już chyba do końca dnia. Jest już po 22, więc zaraz się będę kładła spać, ale chciałam Wam tylko szybciutko podziękować za to, że spędziliście ze mną te 2 dni. Mam nadzieję, że Wam się mnie dzisiaj miło oglądało. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję kanału i w ogóle będę wdzięczna za całe wsparcie. Trzymajcie się, moi drodzy, życzę Wam miłego dnia, wieczoru, czy kiedykolwiek to oglądacie. Dzięki wielkie za poświęcony czas i do zobaczenia już niedługo.